Karol Gac, kłaniam się Państwu nisko. Jeżeli ktoś, a wiele jest takich osób, uważa, że krajem rządzą gangsterzy, ale z gangu Olsena, to powinien zastanowić się, czy aby na pewno, i zastanowić się, czy nie powinien nieco zrewidować swojego stanowiska. Być może dla niektórych to jest dość mocny osąd, ale nagrywam ten komentarz po wczorajszej wypowiedzi premiera Donalda Tuska w sprawie demokracji walczącej. Premier użył sformułowania, które być może na pierwszy rzut oka, ucha wydaje się śmieszne, z którego można kpić, z które można sprowadzić do absurdu, ale byłoby to bardzo, ale to bardzo poważnym błędem, a już zwłaszcza przez tych, którzy zaliczają się do szeroko pojętej prawicy. Warto więc zatrzymać się na chwilę przy tym, co powiedział wczoraj premier Donald Tusk podczas swojego wystąpienia w Senacie, gdzie odbył się taki zjazd, spotkanie, jak wyjść z kryzysu konstytucyjnego. Oczywiście zebrali się prawnicy, zebrały się znane środowiska prawnicze, zebrali się politycy i debatowali, co by tu zrobić, by wyjść z obecnego kryzysu konstytucyjnego. No bo przecież rząd nie rządzi od 13 grudnia, rząd nie ma tu żadnych narzędzi. Ale złośliwości zostawiam teraz na boku, może jeszcze do nich wrócę. Premier Donald Tusk powiedział trochę nieoczekiwanie, że w swoim działaniu będzie kierował się zasadą demokracji walczącej i przyznał wprost, że nawet jeżeli jego ministrów działania nie będą mieścić się w kryteriach pełnej praworządności, jak to określił Donald Tusk, purystów prawnych, to trudno, bo on jest zobligowany do działania.
Jeśli chcemy przywracać ład konstytucyjny, jeśli chcemy przywracać te fundamenty liberalnej demokracji, to napotykamy się każdego dnia, ja się napotykam każdego dnia na sytuację, w której dysponuję narzędziami, które nie dają mi możliwości naprawy rzeczywistości. Mówię o narzędziach prawnych, przygotowanych przez poprzedników, których intencją było zniszczenie tego ładu, a nie wzmacnianie czy zbudowanie. Więc jako historyk, moim zdaniem, mogę chyba śmiało zaryzykować tezę, że mamy dzisiaj potrzebę działania w tych kategoriach demokracji walczącej. To znaczy pewnie jeszcze nieraz popełnimy błędy albo popełnimy czyny, które według niektórych autorytetów prawnych będą niezgodne albo nie do końca zgodne z zapisami prawa, ale nas nic nie zwalnia z obowiązku działania każdego dnia. Ja każdego dnia muszę podejmować decyzje, które można bardzo łatwo krytykować i podważać od strony prawnej.
Mówiąc wprost i przekładając to na język ludzki, Donald Tusk zapowiedział, że nie zamierza stosować się do wszystkich przepisów prawa, ustaw czy konstytucji, bo tego wymaga sytuacja. No oczywiście, to nie jest nic nowego, jeżeli zobaczy się, na to, co dzieje się w Polsce od 13 grudnia. Premier i jego ministrowie zdążyli już podeptać szereg ustaw, zdążyli podeptać konstytucję, w ogóle zdążyli podeptać wiele aktów prawnych, a w wielu obszarach doprowadzić do anarchii. To nie jest przesada. Wystarczy prześledzić chociażby to, co działo się z prokuraturą krajową. Wystarczy prześledzić szereg innych działań obecnie rządzących, by dojść do takiego wniosku. Nie chodzi jednak o to, by wchodzić w buty obecnie rządzących, którzy gdy byli opozycją, obwieszczali regularnie koniec demokracji, alarmowali, mówili o zwrocie w kierunku autorytaryzmu czy dyktaturze. No tak powtarzano przez lata, że żyjemy w dyktaturze, aż przyszły wybory październikowe i nagle się okazało, że opozycja przejęła władzę i nagle się okazało, cóż za zaskoczenie, że Prawo i Sprawiedliwość tę władzę oddało dobrowolnie i to pokazało najlepiej, ile były warte te opowieści. Ale wracając do Donalda Tuska i tego, na co się powołał. Filozofia czy też doktryna demokracji walczącej znana jest od dosyć dawna, właściwie można powiedzieć od lat 30. Ukuł ją Karl Loewenstein w 1937 roku, obserwując to, co działo się wówczas w Niemczech, obserwując dojście do władzy Adolfa Hitlera i NSDAP.
Myślę, że nawiązanie do tych konsultacji prawniczych, które miały miejsce w piątek, w którymś momencie w dyskusji pojawiło się odwołanie do koncepcji Karla Loewensteina. To jest taka koncepcja Militant Democracy. To jest koncepcja, która oznacza, że demokracja musi mieć instrumenty, które pozwolą jej się obronić. I tak jak rozumiem pana premiera, on uznaje, że jesteśmy w tym szczególnym momencie, kiedy aby uchronić porządek demokratyczny i aby przywrócić funkcjonowanie porządku konstytucyjnego, należy wykorzystywać różne dostępne prawnie instrumenty, ale żeby one były skuteczne, żeby one mogły zapewnić rzeczywistą realizację potrzeb.
Tylko jeśli dobrze pamiętam, proszę.
Karl Loewenstein to niemiecki prawnik, który został uchodźcą, który wyemigrował z Niemiec i ukuł taką, a nie inną koncepcję. Ona w największym skrócie, przy różnych uproszczeniach zakładała i dalej zakłada, że demokracja liberalna nie powinna być bierna, że nie powinna być takim koniem trojańskim, w którym przy jego użyciu zostanie tak naprawdę rozmontowana. A mówiąc jeszcze prościej, chodziło o to, by różne wrogie siły, partie, środowiska, wrogie demokracji w danym momencie nie użyły demokracji do zdobycia władzy po to, by zmienić ten system. No, w tym konkretnym przypadku chodziło oczywiście o nazistów i Adolfa Hitlera, ale tę koncepcję stosowano później także szerzej. No i Karl Loewenstein twierdził, że demokracja powinna mieć prawo do samoobrony, powinna móc walczyć, powinna móc walczyć prewencyjnie I nie czekać, zanim aż ktoś zdobędzie władzę i ten system zmieni, tylko powinna reagować. Powinna reagować na bieżąco, powinna starać się zwalczać takie ugrupowania, środowiska, partie czy polityków. Tam wymieniony był szereg czynników, szereg narzędzi, którym powinna się taka demokracja móc posługiwać. No i ktoś mógłby się zapytać, zastanowić, coż w tym złego. No, czysto teoretycznie, jak to w różnego rodzaju koncepcjach, nic. Dopóki jest to oczywiście koncepcją i dopóki jest to teoria. No bo patrząc na grunt polski, w konstytucji na przykład wyraźnie jest napisane, że zakazane jest funkcjonowanie partii komunistycznych i neonazistowskich. Nikt z tym nie ma żadnego problemu. I to jest jakby naturalne i to pokazuje, że tego typu partie funkcjonować nie mogą. No ale problem się zaczyna wtedy, kiedy ci, którzy rządzą, którzy uważają się za przedstawicieli tej demokracji liberalnej, którzy uważają się za esencję tej demokracji, zaczynają rozstrzygać, kto zagraża tej demokracji, a kto nie. I zaczyna się pod pozorem walki o demokrację stosować narzędzia, które z nią nie mają niczego wspólnego, które wypaczają sens demokracji, które de facto są zakamuflowanym autorytaryzmem, by nie powiedzieć mocniej. I Donald Tusk, który otwarcie powołuje się teraz na tę doktrynę, na tę koncepcję, wysyła taki sygnał. Sygnał, który powinien być sygnałem alarmowym dla wszystkich środowisk prawicowych, konserwatywnych, opozycyjnych, jakkolwiek by ich nie określić, dla ludzi, którym niekoniecznie po drodze jest z Donaldem Tuskiem i z tym, co dzieje się aktualnie w Polsce. Dla ludzi, którzy uważają, że dzieje się źle, a tych ludzi jest całkiem sporo. Dość powiedzieć, że przynajmniej kilka, jeżeli nie powyżej 10 milionów wyborców, patrząc po wynikach wyborów. No i Donald Tusk mówi otwarcie, mówi o tym w Senacie, że jego właściwie prawo to nie obowiązuje, jego i w domyśle oczywiście jego rządów, że nawet jeżeli coś do końca nie jest zgodne z prawem, czy nie będzie zgodne z prawem, to absolutnie nie zwalnia go to od działania, że nie będzie się tym w ogóle przejmował. I Donald Tusk mówi to otwarcie. Właściwie przy aplauzie środowiska. Taka ironia, kilka dni wcześniej odbyło się spotkanie Donalda Tuska, Adama Bodnara ze środowiskami sędziowskimi, środowiskami prawniczymi w dużej mierze. Oczywiście głównie tymi najbardziej zaangażowanymi politycznie, najbardziej tymi, którzy wspierają obecną władzę. No, mieliśmy Justitię, mieliśmy Temis, mieliśmy szereg różnych inicjatyw organizacji, które znane są z walki z Prawem i Sprawiedliwością i popieraniem obecnie rządzących. No i generalnie to środowisko, które wydaje się z mniejszości, ale jest taką mniejszością bardzo krzykliwą, widoczną w mediach, mediach społecznościowych, która próbuje nadawać ton, generalnie było rozczarowane i sfrustrowane tym, jak powolne zmiany następują w sądownictwie. Generalnie atakowano, krytykowano tam premiera i ministra sprawiedliwości, czy raczej rząd, za opieszałość, za miękkość w stosunku do czy to konkretnych sędziów, czy generalnie systemu jako takiego. No i właściwie można by powiedzieć, cytując klasyka, no sędziowie tak zachęcali ośmielali ten rząd do działania. Śmielej, towarzysze, śmielej, jeszcze mocniej, dociśnijcie jeszcze mocniej. Bo taki właściwie był przekaz tego spotkania. A to, co zaproponował Adam Bodnar chociażby, czy też przy aprobacie Donalda Tuska, czyli ta koncepcja z tak zwanym czynnym żalem, że sędziowie mają, ci oczywiście nie prawomyślni, ci tak zwani neosędziowie, ci, którzy się nie podobają, mają złożyć de facto publiczną samokrytykę i wtedy będą mogli orzekać, tylko oczywiście zostaną zdegradowani, no to naprawdę są pomysły rodem z komunizmu albo i nie, bo właściwie to przekracza czasem te granice. I my w takich oparach absurdu się aktualnie poruszamy. No dobrze, ale co nam mówi to o planach Donalda Tuska, to co usłyszeliśmy? No, z jednej strony można by było powiedzieć, że nic, bo Donald Tusk wiele rzeczy już mówił, wiele rzeczy deklarował, a potem, jak to z Donaldem Tuskiem bywa, za wiele się nie dzieje, tak? Zostają same słowa, zostają same deklaracje. Ale wydaje mi się, że akurat w tym przypadku jest nieco inaczej. Donald Tusk otwarcie mówi, że zamierza się rozprawić de facto z tym, co było do tej pory. A jeżeli nałożymy na to jeszcze to, co padło w piątek, a więc, że proces rozliczenia, oczyszczenia państwa po Prawie i Sprawiedliwości będzie największym tego typu po II wojnie światowej w Europie, po rozliczeniach w Norymberdze i byłej Jugosławii, no pokazuje nam pewien stan mentalny, pokazuje, w jakich my oparach absurdu się poruszamy. Oczywiście, nawet jeżeli to jest schlebianie tej prymitywnej tłuszczy spod znaku silnych razem, jeżeli nawet to jest schlebianie tym gustom silniczków, którzy aż tam w mediach społecznościowych się rozgrzewają, żeby dojechać Kaczyńskiego, dojechać PiS, wszystkich ich powsadzać do więzień, to jednak padają te słowa z ust prominentnych polityków, którzy zapowiadają, że ten proces rozliczeń i porównują go de facto do tego, co działo się po II wojnie światowej w Niemczech, do procesu denazyfikacji. Nawiasem mówiąc, gdyby akurat ten proces denazyfikacji przebiegał tak jak w Niemczech w III Rzeszy, po III Rzeszy, no to faktem jest, że w zasadzie bardzo duża część tych nazistów przeszła sobie suchą stopą, ale nie o tym. Wracamy do Donalda Tuska i jego koncepcji. No to tego typu zapowiedzi brzmią już bardzo, ale to bardzo groźnie i to są obawy uzasadnione, bo mamy szereg różnych mniejszych i większych zdarzeń, wypowiedzi, sytuacji, które połączone w całość dają bardzo ponury obraz, bo nie wszystko oczywiście da się śledzić, nie wszystko Państwo mogą śledzić, to normalne, nikt nie ma czasu obserwować wszystkiego, co się dzieje w najróżniejszych obszarach, ale jeżeli zobaczymy, jak walczy się obecnie z różnymi środowiskami, przy użyciu jakich narzędzi, jakich nacisków, jak pozbawia się chociażby największą partię w polskim parlamencie finansowania za sprawą upolitycznionej w tym przypadku PKW i decyzji politycznej, stricte politycznej, o czym już mówiłem na tym kanale, jak próbuje się rozbijać środowiska narodowe, chociażby przed Marszem Niepodległości, o tym też wspomniałem, jak służby weszły o 6 rano do chociażby domu Roberta Bąkiewicza czy Stowarzyszenia Marsz Niepodległości. Jak mamy wiele takich wypowiedzi z pozoru błahych, z pozoru głupich, z pozoru absurdalnych, ale które pokazują doskonale stan mentalny obecnie rządzących. Pamiętamy wszyscy Adama Bodnara, który o swoich działaniach bezprawnych z początku jeszcze rządu mówił, że no, z rozbrajającą szczerością szukamy podstawy prawnej. Notabene do teraz jej chyba jeszcze nie znaleziono, ale cały czas trwają, jak rozumiem, prace poszukiwawcze. Mamy też premiera, który po raz pierwszy w historii właściwie bezprawnie, co do tego 99% prawników jest zgodnych, z wyłączeniem tego jednego sympatyzującego z obecnie rządzącymi, postanowił cofnąć swoją kontrasygnatę. I być może jest to gest czysto symboliczny, być może on mógłby nie mieć żadnego znaczenia, ale właściwie pokazuje to, że cytując znów, rozumiemy, stosujemy prawo tak, jak je rozumiemy. I to właściwie teraz ma miejsce. I znów ktoś może wzruszyć ramionami, no nic nowego, no bo właściwie nic nowego od grudnia. Ale wydaje mi się, że to jest groźna zapowiedź z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że to jest pewnego rodzaju właśnie zapowiedź. Zapowiedź rozprawienia się z opozycją, zapowiedź rozprawienia się z różnymi środowiskami niepokornymi, różnymi metodami i narzędziami, bo to nie chodzi o to, że nagle wszyscy zostaną wsadzeni do aresztu, do więzienia, że wejdą służby o 6 tu i tam. Nie, naprawdę można oddziaływać różnymi metodami rozbijać te środowiska i starać się je eliminować, tak by oczywiście potem osłabiać opozycję, bo ma się ku temu różnego rodzaju narzędzia. Ale po drugie, wydaje mi się też w szerszej perspektywie, że Polska jest w tym momencie No właściwie nie teraz, bo od grudnia, 13 grudnia, no dość symbolicznej daty, poligonem doświadczalnym dla Unii Europejskiej. Tak jak wcześniej Polska przez lata rządów Zjednoczonej Prawicy była takim poligonem doświadczalnym dla Unii Europejskiej, na ile uda się spacyfikować rząd i na ile uda się zaprowadzić tu porządki i usadzić do szeregu, tak by pokazać innym. Tak teraz jest to poligon doświadczalny pod tytułem jak daleko można się posunąć, by rozliczyć przeciwników. Nie tylko przeciwników politycznych, ale tych oczywiście wskazanych przeciwników, z którymi nam nie po drodze, nam Platformie, ale również nam Unii Europejskiej, bo Unia Europejska nie potrzebuje takiego PiSu, tak? Unia Europejska nie potrzebuje takiego Fideszu. Unia Europejska generalnie nie potrzebuje tych, którzy się z nią nie zgadzają. Ona wolałaby tylko tych, którzy płyną w głównym nurcie, jakby zostawiając już na boku politykę Zjednoczonej Prawicy i różnego rodzaju decyzje względem Unii Europejskiej, ale faktem jest, że ten spór miał przynajmniej kilka przyczyn. No i teraz wydaje mi się, że oczy wielu stolic europejskich, wielu polityków są zwrócone na Warszawę. Na samym początku, kiedy Donald Tusk i jego ministrowie, jego ludzie przejmowali media publiczne, przejmowali prokuraturę krajową, przejmowali szereg instytucji, niektórzy pytali, a co na to Unia Europejska i dlaczego w ogóle Donald Tusk tak postępuje, dlaczego tak robi? I wówczas odpowiedź, ona nie jest zaskakująca, była banalnie prosta, bo może. Bo Donald Tusk od samego początku mógł dużo, dużo więcej, bo nie po to został tutaj przesłany, nie po to miał tak silne wsparcie Berlina, Brukseli i elit europejskich, by obalić rząd Prawa i Sprawiedliwości, by teraz nagle ci sami koledzy, którzy mu pomogli dojść do władzy, teraz go oceniali, recenzowali. Dlatego nagle się okazuje, że Polska tak poczyniła ogromne postępy w sprawie praworządności, chociaż nie zmienił się żaden akt prawny. Nie zmieniło się nic w stanie prawnym. Nagle się okazuje, tak, cofamy procedurę z artykułu 7. Jesteśmy zaskoczeni tymi postępami Polski, tak? Wierzymy głęboko deklaracjom Donalda Tuska i ministrom. Jest zupełnie inny klimat. I nagle się okazuje, że to wystarczy. Coś, co wcześniej było niemożliwe, teraz wystarczy. Dlatego w momencie przejmowania mediów publicznych w Polsce gości Vera Jourowa, wiceprzewodnicząca Komisji Europejskiej odpowiedzialna za praworządność, i ściska się i spotyka z ministrem Bodnarem, chwaląc Polskę za praworządność dokładnie w tym samym dniu, kiedy został wyłączony sygnał telewizyjny TVP po raz pierwszy od 1981 roku od wprowadzenia stanu wojennego w Polsce. Tak, Unia Europejska była tym zachwycona. Dlatego Unia Europejska milczy i będzie milczeć. I dlatego też próby różnego rodzaju Prawa i Sprawiedliwości są z góry skazane na porażkę. Dlatego nie mają sensu żadne debaty, rezolucje, pisma, bo jakby zupełnie jest inny klimat, zupełnie jest inny rozkład sił. I im szybciej to PiS zrozumie, tym lepiej, bo zaraz się okaże, że robi to samo, za co krytykował Platformą Obywatelską. Ale dlatego też Donaldowi Tuskowi dużo więcej teraz uchodzi na sucho, ponieważ ma z jednej strony daleko posuniętą wolną rękę, de facto przyzwolenie od Berlina, Brukseli, żeby właściwie zrobił wszystko, co chciał, byle tylko rozprawił się w końcu i kategorycznie z Prawem i Sprawiedliwością. I Donald Tusk to robi. To jest suma zdarzeń, mniejszych, większych, jak powiedziałem, różnych wypowiedzi, ale one łącznie, zebrane w jedną całość, robią naprawdę piorunujące, przygnębiające i bardzo ponure wrażenie. Zabrnęliśmy w bardzo ciekawy, ale też niebezpieczny moment. I nie chodzi o to, żeby znowu bić na alarm, że umiera demokracja, że zaraz tu będziemy mieli dyktaturę i tak dalej, i tak dalej. Ale faktem jest, że to, co dzieje się od 13 grudnia, w mojej ocenie jest bezprecedensowe. To, z czym mamy do czynienia, to faktycznie jest już nie iluzoryczne, jak było za rządów Zjednoczonej Prawicy, nie jakieś wyimaginowane, tylko rzeczywiste ograniczanie demokracji, wysadzanie, rozkręcanie, wymontowywanie celowe specjalnie różnych bezpieczników systemowych, ustrojowych i tak dalej, i tak dalej. To, co obserwujemy teraz, zmierza w bardzo, ale to bardzo złą stronę. Oczywiście nikt nie wie, co się wydarzy, nikt nie wie, czym to się zakończy, ale taka władza rozzuchwala, taka władza powoduje, że pojawia się pokusa, taka władza sprawia, że za chwilę może się okazać, że ta walka z opozycją to zacznie się na serio. I to nie przy Wiejskiej gdzieś tam w debatach sejmowych, tylko już poza nią. Poza parlamentem, w zupełnie innych okolicznościach i za zupełnie innymi narzędziami. I to nie dotyczy tylko PiS-u, żeby była jasność, to dotyczy też zupełnie innych środowisk konserwatywnych, kościelnych, być może organizacji pozarządowych, wszystkich tych, którzy zwracają uwagę na bezprawie, którzy zwracają uwagę na to, że tak być nie powinno, którzy zadają pytania, którzy nie dość głośno klaszczą, bo i przecież tacy są zaraz oskarżeni o zdradę ideałów tej rewolucji. I dlatego z tych wszystkich powodów, o których Państwu mówię, ta koncepcja, na którą powołał się Donald Tusk, demokracji walczącej, jest tak niebezpieczna i dlatego jest też zarazem bardzo symboliczna. I trudno przypuszczać, by Donald Tusk zrobił to przypadkiem, bo mu się przypomniało jako historykowi, że gdzieś tam jest jakaś koncepcja. Nie, Donald Tusk to zrobił w pełni świadomie, chciał osiągnąć jakiś określony efekt. Jego działania, jego rządu, jego ministrów wpisują się doskonale w tę koncepcję. To jest generalnie koncepcja, która oczywiście nie jest nowa. I tu już nie chodzi o koncepcje intelektualne, bo ich naprawdę było wiele. Wielu tu można nazwisk przywołać, wielu filozofów, wielu intelektualistów.
To trochę tak jak z tutaj sytuacją okresu, sprawiedliwością okresu przejściowego. Generalnie krótko mówiąc, chodzi o oczyszczenie państwa. I to niezależnie już jakimi metodami. Ma się oczyścić państwo z tego, co było złe, zgniłe, zatrute. I w takim przypadku sięga się po ekstraordynaryjne środki. Może pod nadzorem organizacji międzynarodowych, może nie, ale sięga się po coś, co wcześniej było nie do pomyślenia, co wcześniej było zakazane. No bo przecież okoliczności usprawiedliwiają nasze działania. I taki jest stan myślenia obecnie rządzących. I łatwo sobie odpowiedzieć, do czego to może prowadzić. A Państwa z tym pytaniem zostawiam. Dziękując jednocześnie, że są Państwo ze mną, że subskrybujecie ten kanał, że lajkujecie, że komentujecie moje materiały. A jeżeli Państwo uważacie, że warto rozpowszechnić akurat ten wideokomentarz, bo sprawa rzeczywiście jest ważna i warto, by zapoznało się z nią jak najwięcej osób, to będę wdzięczny za jego rozpowszechnianie. Karol Gac, kłaniam się Państwu nisko i do usłyszenia.